Okej. A, No, rozmawiamy z osobami na ulicy i pytamy, jak, e, jak czujesz, kiedy patrzysz na, na to, na cierpienie lub mordowanie zwierząt?
Jak się czuję, jak patrzę na cierpienie? No źle się czuję.
Okej, no to dobrze, że czujesz się źle i jesteś e, przeciwko tego, no nie, maltretowanie zwierząt?
Tak, oczywiście, no.
A czy kupujesz e, produkty od zwierzęce, krowy, świny, kurczak, y, kurczaki?
No kupuję.
Więc mówisz, że jesteś przeciwko, ale ku- wspierasz to. Więc jeżeli nie chcesz tego wspierać, to maltretowanie, co możesz zrobić?
A nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc.
Pewnie być wege.
Być wega, tak?
Właśnie, p- przejście na weganizm, tak. Czy myślicie, że przejście na weganizm byłby dla was trudne?
Nie, bo my i tak ograniczyliśmy mięso, więc...
No. Ograniczyliśmy cukier, więc...
Ale mięso też w sumie.
No, ale cukier ograniczyliśmy.
Więc co was powstrzymuje przejście na 100% na weganizm?
No taka jest nu- ludzka natura. Ogólnie taka jest natura, tak?
Że ludzie są okropni, czy...
No nie, ale no jak spojrzysz na łańcuch pokarmowy ogólnie w świecie zwierząt, to nie jedzą mięsa?
A co dzieje się w naturze, to jest moralne?
No tak działa natura, no to...
A czy to jest moralne? Bo w naturze też jest gwałt, e, lwy jedzą s- dzieci, czy my tak powinniśmy robić, bo to jest w naturze?
No są też takie przypadki.
Ale czy powinniśmy to robić, bo jak twierdzić, to, to jest w naturze, to powinniśmy to śledzić?
Już widzę, że zbaczamy na takie już y, naprawdę marginesy. Nie?
Ale bo ty chcesz uzasadnić takie tortury, bo to jest w naturze. To jest bardzo głupi ar- argument.
Nie, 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 rozumiem, wiem o co chodzi. Eee, te wszystkie takie zbiorowe hodowle masowe, no to rzeczywiście to źle wygląda. No, ale no co, co, co ja mogę z tym zrobić?
A możesz przestać kupować te produkty
No, no to no, no możemy przestać, no.
i przejść na, i przejść na weganizm. Czy myślisz, że to jest dla was możliwe?
Oczywiście, że tak.
Więc może dam, dam wam tutaj ulotkę, wszystkie przepisy, jak e, dobrze budować dietę. No, no te teraz e, los jest w, e, w waszych rękach. No. Bardzo dziękuję za rozmowę.